Przygotuj się na otrzymanie finansowego błogosławieństwa w ciągu 24 godzin. Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś na progu czegoś wielkiego, czegoś, co może zmienić twoje życie na zawsze? Dzisiaj przynoszę wam wyjątkową wiadomość. Błogosławieństwo finansowe jest w drodze i nadejdzie zaledwie w ciągu 24 godzin. Wyobraź sobie, że otwierają się przed tobą drzwi do okazji, która nie tylko złagodzi twoje zmartwienia finansowe, ale także wprowadzi do twojego życia nową erę obfitości i dobrobytu. To nie jest tylko nadzieja, to jest Boża obietnica. Zostaw w komentarzach poniżej, przyjmuję w imię Jezusa, oświadcz, poczuj, uwierz. Bóg w swojej nieskończonej mądrości i hojności widział twoje zmagania i wysłuchał twoich modlitw. Zamierza wysłać potężną odpowiedź, która spowoduje cudowną zmianę w twojej sytuacji finansowej. To błogosławieństwo przyjdzie w niespodziewanym momencie, ale dokładnie wtedy, gdy będziesz go najbardziej potrzebować. Zachęcam cię, abyś w ciągu następnych 24 godzin pozostał otwarty. Przygotuj się na przyjście dobrobytu, który może nadejść w sposób, którego sobie nie wyobrażałeś. Może to być nowa okazja biznesowa, umorzenie długu, niespodziewany prezent, a nawet spostrzeżenie, które otworzy drzwi do nowych źródeł dochodu. Pamiętaj, że kluczem do otrzymania tego błogosławieństwa jest wdzięczność i wiara. Bądź wdzięczny za to, co już masz i za łaskę, która dopiero nadejdzie. Pozostań pozytywnie nastawiony i otwarty na przypływ bogactw, które wkrótce pojawią się w twoim życiu. To nie tylko zmiana finansowa, to duchowa przemiana, która wzmocni twoją wiarę i poszerzy twoją wizję tego, co jest możliwe. Zachowajcie czujność, miejcie nadzieję i bądźcie gotowi na to, że staniecie się świadkami cudu. W ciągu zaledwie 24 godzin wydarzy się coś niezwykłego, a ty przekonasz się, że to nie był przypadek. To jest twój czas na rozwój. Gdy rozpoczyna się odliczanie do twojego finansowego błogosławieństwa, ważne jest, abyś zastanowił się nad lekcjami i podróżami, które cię tu zaprowadziły. Doświadczenie zdobyte na przestrzeni lat, wyzwania, którym stawiłeś czoła i które pokonałeś, wszystko to stanowi część twojego przygotowania na to, co ma nadejść. W tym czasie oczekiwania zachęcam cię do zastanowienia się, co tak naprawdę dla ciebie oznacza dobrobyt. Nie chodzi tylko o zwiększenie środków na twoim koncie bankowym, ale także o bogactwo, które przenika każdy aspekt twojego życia. Zdrowie, relacje, spokój duchowy i radość.
Podczas oczekiwania na to błogosławieństwo warto uporządkować swoje plany i dostosować swoje cele do swoich najgłębszych wartości. Zadaj sobie pytanie, w jaki sposób możesz wykorzystać tę przyszłą obfitość nie tylko do poprawy swojego życia, ale także życia ludzi wokół ciebie. Prawdziwy dobrobyt rozkwita, gdy się nim dzielimy. Jest to również czas na wzmocnienie wiary. Nadal pielęgnuj w sobie ducha wdzięczności. Bądź wdzięczny za małe codzienne zwycięstwa, ale także za te duże. Trzymaj się mocno wiary, że wszechświat działa na twoją korzyść, ponieważ wiara jest fundamentem, na którym zbudowane są wielkie błogosławieństwa. W ciągu najbliższych 24 godzin, oczekując na tę finansową transformację, pozwól sobie na wielkie marzenia. Wyraźnie wyobraź sobie, co zrobisz z błogosławieństwem, które nadchodzi. Wyobraź sobie, że żyjesz życiem, o jakim zawsze marzyłeś, życiem, w którym dostatek jest stały, a strach przed finansami nie ma miejsca. To dopiero początek nowego etapu w twoim życiu, etapu rozwoju i nieograniczonych możliwości. Przygotuj się, bo już wkrótce będziesz miał niesamowitą historię do opowiedzenia. Historię o tym, jak wszystko zmieniło się w ciągu zaledwie 24 godzin. Pamiętajcie, że to dopiero pierwsza strona nowego rozdziału pełnego obietnic i cudów. Gdy rozpoczyna się odliczanie do twojego finansowego błogosławieństwa, ważne jest, abyś zastanowił się nad lekcjami i podróżami, które cię tu zaprowadziły. Doświadczenie zdobyte na przestrzeni lat, wyzwania, którym stawiłeś czoła i które pokonałeś. Wszystko to stanowi część twojego przygotowania na to, co ma nadejść. W tym czasie oczekiwania zachęcam cię do zastanowienia się, co tak naprawdę dla ciebie oznacza dobrobyt. Nie chodzi tylko o zwiększenie środków na twoim koncie bankowym, ale także o bogactwo, które przenika każdy aspekt twojego życia. Zdrowie, relacje, spokój duchowy i radość. Podczas oczekiwania na to błogosławieństwo warto uporządkować swoje plany i dostosować swoje cele do swoich najgłębszych wartości. Zadaj sobie pytanie, w jaki sposób możesz wykorzystać tę przyszłą obfitość nie tylko do poprawy swojego życia, ale także życia ludzi wokół ciebie. Prawdziwy dobrobyt rozkwita, gdy się nim dzielimy. Jest to również czas na wzmocnienie wiary. Nadal pielęgnuj w sobie ducha wdzięczności. Bądź wdzięczny za małe codzienne zwycięstwa, ale także za te duże.
Trzymaj się mocno wiary, że wszechświat działa na Twoją korzyść, ponieważ wiara jest fundamentem, na którym zbudowane są wielkie błogosławieństwa. W ciągu najbliższych 24 godzin, oczekując na tę finansową transformację, pozwól sobie na wielkie marzenia. Wyraźnie wyobraź sobie, co zrobisz z błogosławieństwem, które nadchodzi. Wyobraź sobie, że żyjesz życiem, o jakim zawsze marzyłeś, życiem, w którym dostatek jest stały, a strach przed finansami nie ma miejsca. To dopiero początek nowego etapu w Twoim życiu, etapu rozwoju i nieograniczonych możliwości. Przygotuj się, bo już wkrótce będziesz miał niesamowitą historię do opowiedzenia. Historię o tym, jak wszystko zmieniło się w ciągu zaledwie 24 godzin. Pamiętajcie, że to dopiero pierwsza strona nowego rozdziału pełnego obietnic i cudów. Teraz, gdy rośnie oczekiwanie na błogosławieństwo finansowe, ważne jest nie tylko przygotowanie się na jego otrzymanie, ale także jego utrzymanie. Dobrobyt nie polega jedynie na otrzymywaniu, lecz także na zachowywaniu i pomnażaniu tego, co się otrzymało. Edukacja finansowa staje się zatem niezbędnym narzędziem na tej nowej drodze. Inwestowanie w wiedzę finansową może zmienić sposób, w jaki zarządzasz swoimi zasobami. Zrozumienie zasad inwestowania, ekonomii i zarządzania ryzykiem może pomóc Ci podejmować mądrzejsze decyzje i chronić swój przyszły majątek. Potraktuj te przygotowania jako część swojej strategii, która ma na celu nie tylko przyciągnięcie, ale także zmaksymalizowanie i utrwalenie nadchodzącego dobrobytu. Ponadto ten czas błogosławieństwa może być okazją do ponownego przemyślenia priorytetów. Dzięki nowej perspektywie możesz podjąć decyzję o odejściu od nieokiełznanych nawyków konsumpcyjnych i wybraniu bardziej świadomej i zrównoważonej ścieżki. Prawdziwy dobrobyt wiąże się ze stylem życia, w którym równowaga i długotrwałe dobre samopoczucie są ważniejsze od doraźnych, ulotnych przyjemności. Przygotowując się na ten napływ środków finansowych, warto również zacieśnić więzi społeczne. Bogactwo, gdy się nim dzielisz, ma moc, by podnieść na duchu nie tylko ciebie, ale i ludzi wokół ciebie. Pomyśl, w jaki sposób możesz przyczynić się do rozwoju swojej społeczności, czy to poprzez darowizny, wolontariat, czy po prostu poświęcając swój czas i umiejętności, aby pomóc innym. W sferze duchowej wzmacniaj swoją więź z boskością. Niezależnie od twojej wiary lub przekonań, znalezienie czasu na medytację, modlitwę lub po prostu zastanowienie się nad błogosławieństwami, które cię spotkały, może wzbogacić twoje doświadczenie dobrobytu.
To duchowe połączenie może nie tylko dać nam pocieszenie, ale także wskazówki, cierpliwość i wdzięczność w tym czasie przemian. Pamiętaj, że dobrobyt ma wiele aspektów. Obejmuje zdrowie fizyczne i psychiczne, radość, miłość, osobistą satysfakcję i bezpieczeństwo finansowe. Każdy z tych elementów przyczynia się do pełnego i bogatego życia. Dlatego, skupiając się na nadchodzących błogosławieństwach finansowych, nie zaniedbuj innych form bogactwa w swoim życiu. Teraz, gdy zbliża się 24 godzina, utrzymuj nastawienie pełne pozytywnego oczekiwania. Bądź gotowy do działania, gdy tylko nadarzy się okazja i ufny, że zaakceptujesz zmiany, które będą towarzyszyć Twojej nowej pomyślności, a podczas oczekiwania świętuj. Świętuj każdą chwilę, która Cię tu doprowadziła i przygotuj się na jeszcze większe świętowanie w przyszłości. To finansowe błogosławieństwo stanowi tylko jeden aspekt Twojej podróży ku życiu pełnemu sensu i dostatku. Gdy przewracasz tę stronę, nowe historie czekają na napisanie. Historie sukcesów, odporności i wdzięczności, na których będziecie mogli dalej budować, bazując na fundamencie odnowionej pomyślności. To czas, w którym powinniśmy oddawać cześć i dziękować Bogu, dawcy wszelkiego dobra. On nie tylko otwiera drzwi możliwości, ale także oświetla drogę mądrością i miłością. Podczas nabożeństwa zastanów się, w jaki sposób każdy aspekt Twojego życia został ukształtowany przez Bożą rękę. Z wdzięcznością wspominaj chwile, w których czułeś, że Bóg Cię prowadzi i chroni. To nowe błogosławieństwo finansowe jest kolejnym dowodem Jego nieskończonej miłości i pragnienia, by Twoja pomyślność rozwijała się pod każdym względem. W miarę upływu kolejnych 24 godzin traktuj je jako święty czas przygotowań i refleksji. Poświęć czas na modlitwę, rozmyślając nad fragmentami Pisma Świętego, które mówią o dobrobycie, wierze i zaufaniu do Boga. Praktyki te nie tylko wzmacniają Twoją wiarę, ale także uspokajają Twojego ducha, dostosowując Twoje pragnienia do boskich celów. Ten okres oczekiwania jest również okazją do pogłębienia relacji z Bogiem. Rozmawiaj z Nim nie tylko po to, by prosić, ale także po to, by słuchać. Bądź uważny na boskie szepty, które mogą pokierować Twoimi przyszłymi decyzjami i wpłynąć na to, jak poradzisz sobie z nadchodzącym błogosławieństwem. Prawdziwy dobrobyt wiąże się z boską mądrością, która pomaga podejmować decyzje zapewniające długotrwałe, dobre samopoczucie.
Bierz udział w aktach czci, które wzmacniają Twoje oddanie i wdzięczność wobec Boga. Niezależnie od tego, czy wyrażane są poprzez uwielbienie, wspólną modlitwę czy bezinteresowną służbę, działania te stanowią namacalny wyraz Twojej wiary. Przypominają również, że Twoje błogosławieństwo finansowe stanowi tylko część większego planu Bożego, który obejmuje życie wypełnione służbą i wdzięcznością. Perspektywa ma w tym procesie kluczowe znaczenie. Myśląc o rychłym nadejściu swojego dobrobytu finansowego, pomyśl o tym, jak może on służyć celom ważniejszym niż Twoje własne interesy. Rozważ, w jaki sposób to błogosławieństwo może stać się narzędziem pomagającym potrzebującym i przyczyniającym się do rozwoju dzieła Bożego na świecie. Prawdziwe bogactwo to takie, które przyczynia się do rozwoju Królestwa Bożego, rozszerza jego zasięg i wpływa na życie wielu ludzi. Postrzegaj to błogosławieństwo nie tylko jako osobisty zysk, ale jako dany ci od Boga dar, który może coś zmienić. Wraz z tym zasobem wiąże się odpowiedzialność za jego mądre wykorzystanie, promując sprawiedliwość, życzliwość i współczucie. To jest sedno prawdziwego wielbienia. Uznanie, że wszystko, co otrzymujemy, jest darem, który należy wykorzystać w służbie boskim planom. Przygotowując się na przyjęcie i zarządzanie tym finansowym błogosławieństwem, pozostań pokorny i otwarty. Pamiętaj, że drogi Boga często są tajemnicze, ale zawsze ukierunkowane na Twój duchowy rozwój i dobre samopoczucie. Trwajcie mocno w wierze, wiedząc, że każdy krok, który podejmujecie pod boskim przewodnictwem, prowadzi do większego spełnienia w życiu. To święta godzina, próg między przed i po w Twojej podróży finansowej i duchowej. Świętuj każdą chwilę z głębokim szacunkiem i radością, oczekując nie tylko przyszłego dobrobytu materialnego, ale także głębokiego spokoju i satysfakcji, które towarzyszą sercu zestrojonemu z boskością. Otrzymanie błogosławieństwa o tak wielkiej skali to nie tylko moment radości, ale także zaproszenie do mądrości i duchowej dojrzałości. Ciężar odpowiedzialności. Kiedy zostaniemy obdarzeni pomyślnym obrotem spraw finansowych, łatwo jest dać się ponieść początkowej ekscytacji związanej z zyskiem. Jednak jako odbiorcy tych darów jesteśmy wezwani do działania w sposób odpowiedzialny. To nie tylko szansa na zmianę naszego własnego życia, ale także życia ludzi wokół nas. Z bogactwem wiąże się obowiązek zarządzania nim w sposób, który czci źródło wszelkich błogosławieństw – Boga. Mądre zarządzanie tym nowym bogactwem jest kluczowe.
Oznacza to unikanie pokusy nadmiernej konsumpcji i ostentacji. Zamiast tego powinniśmy wykorzystać te zasoby do promowania stabilizacji i bezpieczeństwa dla siebie i naszych rodzin, a także jako narzędzie do pomocy tym, którzy mają mniej szczęścia. Prawdziwą miarą naszego dobrobytu jest to, w jaki sposób wykorzystujemy go, by pozytywnie oddziaływać na społeczność i świat wokół nas. Długoterminowa perspektywa. Istotnym elementem odpowiedzialnego przyjmowania błogosławieństwa jest patrzenie poza bieżącą teraźniejszość i planowanie przyszłości z uwzględnieniem długoterminowej wizji. Wiąże się to z inwestowaniem w edukację, zdrowie i możliwości, które nie tylko zachowują, ale i pomnażają otrzymane błogosławieństwa. Rozważne planowanie finansowe i strategiczne inwestowanie to sposoby na zapewnienie, że dar będzie miał trwały wpływ, zmieniając chwilowy dar w trwały spadek. Odpowiedzialność duchowa. Oprócz zarządzania finansami istnieje odpowiedzialność duchowa, która towarzyszy dobrobytowi. Wiąże się to z prowadzeniem życia pełnego wdzięczności i pokory, ze świadomością, że wszystko, co mamy, jest darem od Boga. Taka perspektywa pozwala nam zachować równowagę i nie pozwala, aby duma i poczucie samowystarczalności odciągnęły nas od wyższego celu. Dobrobyt powinien nas zbliżać do Boga, zwiększając naszą zdolność służenia innym i kochania ich tak, jak On kocha nas. Wpływ hojności wreszcie. Hojność musi być naturalnym owocem naszego dobrobytu. Szczodre dzielenie się nie tylko łagodzi cierpienie i niedostatki innych, ale także przynosi radość i nadaje sens naszemu życiu. Hojność umacnia nasze społeczności i tworzy sieć wsparcia, która może wesprzeć innych w trudnych chwilach. Tworzy to błędne koło dawania i brania, które utrwala życzliwość i miłosierdzie poprzez nasze czyny.